Między newsami Krzysztof Gędłek, Łukasz Karpiel, witamy Państwa.
Witam serdecznie.
Ksiądz Lemański, to o nim mówiło się najwięcej w ostatnich dniach i mówiło się właściwie wszystko. Dzień po dniu, co robi ksiądz Lemański.
Tak, i tu warto zwrócić uwagę, w jaki sposób wyglądały relacje medialne e, dotyczące księdza Lemańskiego. One miały taką swoją swoistą dynamikę, coś takiego jakby relacja z frontu.
Tak, to był taki troszkę jeden wielki Big Brother, przypomniał nam się na moment.
Jeden wielki Big Brother.
Tak, bo, bo ksiądz Lemański, o nim się opowiadało właściwie cały czas. Gdzie się pojawia, że wstaje rano właściwie, że, że, że robi zakupy i w końcu, że pojawił się w kurii.
Mhm. A wyglądało to mniej więcej tak.
Tak, zapraszamy Państwa na naszą wersję e, takiej relacji.
Postępowa T V, Iwo Grabarz. Sprawa księdza Lemańskiego bulwersuje całą Polskę. Dlatego w tym miejscu, gdzie obecnie znajduje się ksiądz Lemański, jest również nasz specjalny wysłannik Alan Kiełbasa. Alanie, słyszysz mnie?
Tak, tak, Iwo, słyszę Cię, witam Cię serdecznie.
Podobno w tym miejscu, gdzie jest ksiądz Lemański, jesteś już od wielu dni. Praktycznie nie wyjeżdżasz stamtąd.
Tak, tak, można tak śmiało powiedzieć, że praktycznie stąd nie wyjeżdżam. Jestem tu od czterech, pięciu, może sześciu dni, tracę już rachubę czasu, ale mamy tutaj namiot, yy, siedzimy tutaj razem z innymi dziennikarzami, yy, no i co tu dużo mówić, śledzimy wszystko na bieżąco.
No właśnie, ale jakie są wyniki twojego śledztwa? Podobno wiesz, jak wyglądał dzień księdza Lemańskiego.
Tak, tak, doskonale wiem, jak wyglądał dzień księdza Lemańskiego. Ksiądz Lemański wstał rano około godziny siódmej, bardzo wcześnie. Zaraz poszedł do sklepu, gdzie uśmiechał się do ludzi, którzy koło niego przechodzili, gdzie uśmiechał się do ludzi w kolejce. Nie, nie był wzburzony, nie był zdenerwowany. Zakupił bułki, zakupił masło, dwa albo trzy jajka i widziałem jeszcze w jego siatce ziemniaki. Nie wiem, czy tam było mleko, ale jeśli było, to znaczy, że na obiad będzie jadł ziemniaki z kwaśnym mlekiem.
Ziemniaki z kwaśnym mlekiem to jest naprawdę informacja, na którą czekaliśmy, ale dzięki tobie już o tym wiemy. Ale yy, będę cię jeszcze pytał o sprawę bardziej, yy, jeszcze bardziej interesującą. Podobno ksiądz Lemański został wezwany do biskupa. Podobno już był nawet u, u biskupa.
Tak, to prawda. Ksiądz Lemański faktycznie został wezwany do biskupa. Trudno nam tutaj to wszystko zrozumieć. Będąc tutaj od tych kilku dni, wiele informacji dociera do nas nieustannie. Nie jesteśmy w stanie zrozumieć, dlaczego ktoś taki jak ksiądz Lemański został wezwany do biskupa. Przecież ksiądz Lemański jest kochanym, ko- kochanym księdzem, ukochanym przez swoich parafian. Parafianie go wręcz uwielbiają i mogę to powiedzieć, ponieważ widzę to cały czas. Wezwanie do księdza biskupa jest czymś zaskakującym, by nie powiedzieć oburzającym.
Masz rację, no, ksiądz idący do biskupa, wzywany do biskupa, to jest faktycznie rzecz oburzająca, ale z tego co wiem, nie jesteś tam sam. Jesteś ty, dziennikarze, ksiądz Lemański, ale są też tłumy ludzi, którzy chcą wyrazić swoje poparcie dla księdza Lemańskiego, którzy chcą pokazać, że są za nim, że go popierają.
Tak, i to jest chyba najbardziej ciepły i najbardziej taki wzruszający element całej tej sprawy, jeśli można mówić o wzruszeniach i szczęściu w kontekście tak bulwersującej sytuacji, z jaką mamy do czynienia w ostatnich dniach. Wiem, że ty też to bardzo przeżywasz, ja też to strasznie przeżywam.
Tak, tak. Przeżywamy to, przeżywamy to wszyscy, przeżywamy to wszyscy.
Przeżywają...
Wszyscy, jak jesteśmy w redakcji, przeżywamy sprawę księdza Lemańskiego. Bulwersujemy się i przeżywamy naprzemiennie.
Tak, tak, przeżywamy i przeżywają to też tutaj dziennikarze z krakowskich tygodników społeczno-katolickich, z którymi mam okazję rozmawiać. Są łzy, jest smutek, jest cierpienie, ale jest też nadzieja. Jest też nadzieja, że jednak może się udać. I żeby ci pokazać, że ta nadzieja cały czas jest, istnieje i żyje w ludziach, chciałem pokazać ci taką kartkę, którą udało mi się dostać od jednej z osób tutaj obecnych. To jest kartka Wszystkich nas nie suspendujecie. Wyobrażasz sobie, w ten sposób ludzie deklarują, chcą pokazać swoją solidarność z księdzem Lemańskim, który jest w bardzo trudnej sytuacji.
Przypomnijmy jeszcze raz to hasło. Wszystkich nas nie suspendujecie. To jest wielka akcja. Może to jest początek dopiero wielkiej akcji, ale to na pewno rozwinie się w jeszcze większą akcję. Tak być musi, bo ta sprawa bulwersuje i my się nią będziemy zajmować. Dzięki Tobie też, Alanie, za to, że jesteś z tego miejsca, gdzie jest ksiądz, z tego miejsca, gdzie jest ksiądz Lemański, mówił dla nas Alan Kiełbasa.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam.
I co, Krzysztofie? Trudno jest być tak cały czas podekscytowany?
No, myślę, że bardzo trudno, no ale niektórzy po prostu muszą. No.
Muszą i chcą. No jak trzeba, to trzeba.
Tak, tak. No jak, jak trzeba, to trzeba. Można i być rozentuzjazmowanym i podekscytowanym.
I podekscytowany.
Bardzo serdecznie Państwu dziękujemy. Do zobaczenia.